Zapraszamy na podcast TransformujeMY Śląskie. Rozmowę prowadzi redaktor Aneta Chwalba.
Doktor Marcin Baron z Uniwersytetu Ekonomicznego, ekonomista, regionalista, ale też ekspert Europejskiej Platformy Sprawiedliwej Transformacji. No i stąd też moje pierwsze pytanie. Czym dla pana jest sprawiedliwa transformacja?
To jest taka transformacja, taka zmiana struktury gospodarczej, ja oczywiście będę patrzył na to jako ekonomista, która nie pociąga za sobą negatywnych konsekwencji społecznych, a oczywiście w tle ma jeszcze działanie pozytywne dla klimatu, dla środowiska. Innymi słowy, jest to taka zmiana myślenia o gospodarce, która nie zapomina o człowieku. Niewątpliwie jest tak, że tego typu zmiany zawsze są trudne społecznie. One są bardzo dużym również wyzwaniem dla konkurencyjności i właśnie dlatego ten przymiotnik sprawiedliwa, żeby nie zapominać o tym, co nas łączy z tą przeszłością.
Założenia są szczytne, ale czy to jest w ogóle możliwe?
Wydaje mi się, że to jest możliwe, albo inaczej, odwróciłbym to pytanie. Ja bym powiedział, że to jest raczej nieuniknione. W sensie świat idzie do przodu, my sobie czasami próbujemy tłumaczyć, że Unia Europejska chce być jakimś przywódcą, jest jedyna, a tak naprawdę cały świat gospodarczy się zmienia, transformuje się w kierunku zielonej gospodarki, odnawialnych źródeł energii, odchodzi od paliw kopalnych, aczkolwiek oczywiście z różnym tempem i nie wchodzenie w to albo udawanie, że taka rzeczywistość, jaką my znamy, może funkcjonować przez wiele, wiele lat, jest najnormalniej w świecie tak zwanym zasypaniem gruszek w popiele, zasypywaniem gruszek w popiele. E, Tego się nie da uniknąć, gospodarka pójdzie w tym kierunku, zmiany klimatyczne są widoczne coraz bardziej jak na dłoni i jeżeli wszyscy się zgadzają na to, że w taką stronę idziemy, to w moim przekonaniu my się nie możemy zatrzymać. Zresztą uważam, że sytuacja Polski pokazuje, że my się naprawdę nie powinniśmy zatrzymywać, bo przecież my mamy za sobą już jedną potężną falę restrukturyzacji gospodarki, to jest wyjście z gospodarki centralnie planowanej, z gospodarki socjalistycznej. I oczywiście zapewne wielu widzów tego programu zauważy, że były z tym związane różne smutne, trudne doświadczenia, ale prawda jest taka, że my, a może nawet dokładniej trzeba powiedzieć, że pokolenie naszych rodziców i dziadków przeniosło tę transformację na własnych plecach, że to się dokonało, że my jesteśmy w tej chwili relatywnie zdywersyfikowaną gospodarką, silną gospodarką Unii Europejskiej i my naprawdę potrafimy się transformować, więc dlaczego też na zapas powinniśmy się bać tej kolejnej, nowej, zielonej odsłony transformacji?
Może na zapas nie powinniśmy się bać, ale to, o czym dzisiaj rozmawiamy, to często jest właśnie o tym, żeby wyprzedzać pewne e, tematy, które się pojawią na pewno w naszym regionie, e, pewne wydarzenia, które nas czekają i zmiany, które są nieuniknione. Ale czy te kroki e, wyprzedzające są w stanie uratować sytuację, są, są w stanie przygotować ludzi na te zmiany?
Największym pytaniem w tej materii jest to, jakie będzie tempo tych zmian. I oczywiście w narracji politycznej, społecznej te tempa są różne. Mamy chociażby umowę społeczną, która ma jakiś harmonogram likwidacji przemysłu górniczego, ale z drugiej strony jest wiele innych przesłanek, które pokazują, że może z różnych powodów to się stanie szybciej lub wolniej. Tak samo oddziaływanie polityki klimatycznej globalnej na inne przemysły też coraz bardziej gdzieś tam jest odczuwalne. Więc wydaje mi się, że tak, z jednej strony oczywiście mamy świadomość tego, że zegar tyka, że jest jakiś oddech zmian na naszych plecach, ale z drugiej strony potrafimy się świetnie organizować. Wydaje mi się, że doświadczenie województwa śląskiego z ostatnich miesięcy, gdzie mnóstwo organizacji społecznych naprawdę podjęło to wyzwanie, zaaplikowało ośrodki unijne, stara się robić pewne działania lokalne, które nie służą temu, by zmienić dużą politykę gospodarczą, tylko służą właśnie temu, by przygotować ludzi do zmiany, by rozmawiać z ludźmi o tym, jaka ta zmiana ma być. To jest tworzenie, w moim przekonaniu, świetnych podwalin do tego, żeby te dwie strony się zeszły. Bo wiadomo, że te duże właśnie trendy gospodarcze, one na, w jakiś sposób na pewno się pojawią w regionie w postaci szybszego lub wolniejszego restrukturyzowania gospodarki, ale ludzie muszą być do nich przygotowani i jestem przekonany, że mamy w regionie taki potencjał, który pozwoli właśnie od strony społecznej, od strony oddolnej odpowiadać na te wyzwania. I my to już widzimy, bo na przykład w ramach inicjatywy, którą nazywamy kawiarenkami obywatelskimi, spotykamy się z ludźmi i rozmawiamy z nimi tak często bardzo precyzyjnie pytając, tak, nawet o ten przysłowiowy cień szybu, pod którym siedzimy, i oni mówią, no, że to już jest tylko cień, że, że dla młodego pokolenia to już nie jest tak istotne, że to młode pokolenia, te młode pokolenia często szukają nawet innych problemów, niż my wyobrażamy sobie, że na przykład właśnie ograniczenie wpływu gospodarki węglowej na nasz region będzie miało.
No, życie w minionych latach właśnie na Śląsku, były takie miasta i są takie miasta, gdzie życie skupione było tylko wokół kopalń, bo to była główna, e, główne miejsce pracy, e, całe rodziny pracowały na kopalniach. Tak, tak to wyglądało, ale dzisiaj już tak nie jest i ta transformacja dzieje się już od lat, bo dwadzieścia lat jesteśmy w Unii Europejskiej, więc to, co się już wydarzyło przez te dwadzieścia lat, to chyba pomaga zrozumieć, że ta zmiana nie musi być czymś strasznym.
Zdecydowanie mamy takie miejsca w regionie, gdzie w ogóle ludzie już prawie że zapomnieli, gdyby nie jakieś izby pamięci, gdyby nie wspomnienia, gdyby nie relacje koleżeńskie, to już nawet by nie pamiętali o tym ciężkim przemyśle, który w różnych miejscowościach naszego regionu był, a w tych, których jeszcze on jest obecny, mamy do czynienia dokładnie z tym, o czym pani powiedziała, że młodzi ludzie już wiedzą, że to nie jest ich miejsce. Znaczy, to jest ich miejsce w sercu, ale to nie jest ich miejsce pracy. To oni już widzą siebie gdzie indziej, w zupełnie innych konstelacjach, w zupełnie innych umiejętnościach, które muszą nabywać.
Także szczerze mówiąc, ja jestem spokojny o to, że my jesteśmy na tyle dużym i silnym regionem, kompetentnym, żeby przez to przejść.
A na ile ważne jest poczucie y, wspólnoty, y, jakiejś lokalności? Y, Powiedział pan w jednym z wykładów, że żeby y, przygotować się na zmianę, trzeba wyjść na własną klatkę schodową. Co to za pomysł?
Tak, to, to wzięło się z jednego z badań, które prowadziłem w uczelni, a mianowicie tam jedna z respondentek wywiadu powiedziała, że żeby zacząć w ogóle rozmawiać właśnie o transformacji, o dużej zmianie gospodarczej, to trzeba nie bać się wyjść. I to miało dwa znaczenia. Pierwsze znaczenie takie, że jeżeli rzeczywistość nas naprawdę bardzo przytłacza, bo na przykład żyjemy w zdegradowanej dzielnicy, to trudno myśleć o szansach zawodowych, trudno myśleć o zmianach klimatycznych, bo naprawdę boimy się wyjść na klatkę schodową albo boimy się wyjść na podwórze przed domem, bo tam jest po prostu niebezpiecznie. Ale z drugiej strony można też to widzieć właśnie w takiej przenośni, że trzeba wyjść z tych przyzwyczajeń, które mamy, że trzeba właśnie wierzyć w siłę tej lokalności, bo jeżeli nie będziemy mieli tych działań oddolnych, działań lokalnych, to właśnie będzie nam trudniej się przygotować na pewne rzeczy. I właśnie te doświadczenia z ostatnich miesięcy pokazują, że, że ludzie chcą tego, że ludzie na swój sposób tęsknią. Kiedy rozmawiamy właśnie podczas tych kawiarenek obywatelskich i zadajemy sobie takie pytania, jakiego rodzaju przedsięwzięcia byłyby waszym zdaniem bardzo istotne do tego, żeby ludzie oswoili się ze zmianą, która nas czeka, ze zmianą, która trwa, to najczęściej powracającym tematem są właśnie takie tematy miejsca spotkań, miejsca integracji, ogrody społecznościowe, czyli my gdzieś mamy podskórnie taką potrzebę, takie zrozumienie tego, że na Górnym Śląsku, ale też w Zagłębiu ludzie zawsze na pewne trudne wyzwania reagowali wspólnie. I, i ta wspólnota, ona w nas trwa, ona oczywiście ma korzenie często właśnie w tym, że jest to osiedle o jakiejś jednej tożsamości hutniczej, górniczej, pohutniczej, pogórniczej, ale ta, ta, my właśnie wiemy, że my musimy się do tej zmiany przygotować wspólnie, że my nie możemy pozwolić ludziom, którzy mieszkają obok nas, pozostać w domu w takim znaczeniu, żeby oni się sami na własne życzenie wykluczyli. Bo ludzie też mają bardzo często świadomość tego, jak współcześnie dużym wyzwaniem są różnego rodzaju problemy psychiczne, emocjonalne. I myślę też, że nikt odpowiedzialnie nie powie, że żadna zmiana w gospodarce albo że jakakolwiek zmiana w gospodarce nie pozostaje bez echa. Myślę, że wszyscy aktywiści, działacze lokalni doskonale wiedzą, że właśnie trzeba pomagać ludziom wyjść na tę przysłowiową klatkę schodową po to, żeby nie zostali z pewnymi problemami, lękami, czasem może nawet tylko wyobrażeniami sami, I to jest też wielka praca do zrobienia. To nie jest praca w gospodarce, to jest praca socjologów, psychologów, specjalistów od komunikacji społecznej. Także jest oczywiście przed nami wiele wyzwań, natomiast wydaje mi się, że my już jesteśmy uodpornieni na takie procesy i my z tymi wyzwaniami potrafimy sobie radzić. My wiemy naprawdę, jak się za to zabrać.
A czy zmiana dla nas może być szansą na otwarcie się na nowe możliwości?
Ja myślę, że my się na nowe możliwości otwieramy już od dawna. Znaczy, my jesteśmy regionem przemysłowym, ale jesteśmy tak naprawdę regionem zaawansowanej produkcji przemysłowej. Jesteśmy regionem silnie ucyfrowionym. Naprawdę, jeżeli porównujemy różne takie parametry geografii ekonomicznej dla polskich regionów, to my nie mamy się czego wstydzić. Mamy co poprawiać, ale na pewno nie mamy się czego wstydzić i wydaje mi się, że powinniśmy sobie wystawiać cały czas jednak piątkę. Nawet jeżeli coś nam nie, tam nie doskwiera, to może piątkę z minusem albo na jakichś szynach, ale uważam, że nie powinniśmy się dołować, bo naprawdę nie jest źle.
A zmiany mogą być tylko zmianami na lepsze.
Zmiany, i zmiany są zawsze, zawsze jakieś będą.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie.